No cześć, jestem Adrian i witajcie na moim kanale. Długo nie było filmów na tym kanale, no ale niestety robota, robota trzeba robić. Robota została skończona, także można robić filmy, spodziewajcie się. Dzisiaj opowiemy sobie o timelapsie, tym co widzicie teraz na ekranie, oto ten splash, który się tu odbywa. Opowiemy sobie o nim pokrótce, opiszę jakby cały proces tutaj. To nie będzie tutorial, to jest troszkę zbyt skomplikowane na to, ażeby zrobić z tego prawidłowy tutorial. No ale jakby sam proces tego będziecie mogli wejść w moją głowę. No i można zaczynać od tworzenia warstwy, na której zrobimy sobie splash. Jak widzicie, dwie pierwsze klatki na jedynkach i cała następna konstrukcja będzie na dwójkach. Jak zwykle skupiam się na takich elementach, które po odłączeniu animuję je do samego końca, czyli do samego odbicia o taflę wody. I z biegiem czasu ta woda się po prostu rozpryskuje, to będzie pierwsza warstwa tej wody. Ja nie potrafię sobie zaplanować takiego efektu. Zazwyczaj takie efekty robię po prostu od razu, od ręki. To tak jakbyśmy sobie symulowali taki efekt w 3D, tak? Mamy takie dane wejściowe, chcemy taki i taki rozprysk, z taką siłą chcemy tą wodę rozprysnąć, ta woda ma taką gęstość i ona się będzie w ten sposób rozpryskiwać. Ja po prostu lecę do przodu, nie? Nie mam żadnej klatki kluczowej po środku, po prostu lecę do przodu, follow through, cokolwiek mi przyniesie. I tak tu macie warstwę z przodu, warstwę z tyłu, drobne kropelki, które uderzały o taflę wody, starając się udać taki efekt 3D, że coś uderza bliżej kamery, coś dalej. Tu mamy teraz trzecią warstwę. Na trzeciej warstwie rysuję pianę na samej krawędzi efektu tego, który będzie na przedniej warstwie i zaraz ta sama piana na warstwie tego efektu z tyłu. To wszystko będzie później pokolorowane w dość ciekawy sposób, myślę. Coś, co chciałem po prostu spróbować. Ten efekt zrobiłem po to, żeby coś przetestować. Oczywiście jak uderzają te rzeczy o wodę, delikatnie tworzą takie drobne rozpryski. No i tu mamy warstwę z tyłu. Minus jest taki tego całego efektu, że dużo pracy, którą włożyłem w tą warstwę z tyłu, no niestety jej nie widać, bo ona jest z tyłu, ona jest zakryta przez tą warstwę z przodu. No ale oczywiście mimo to, że coś jest z tyłu, no nie będziemy sobie ujmować na honorze i starać się robić coś prościej. I tu mamy coś, co wreszcie chciałem sprawdzić tak naprawdę dla całego tego efektu. Te dziwne kształty, które miały się deformować, gdy splash leci w górę, tak jakbyśmy zabierali pianę z powierzchni wody z tym splashem ze sobą na górę.
Oczywiście to nie będzie miało użycia w jakby codzienności, jeżeli będziemy chcieli coś takiego zrobić, nikt od nas nie będzie chciał takiego efektu z takim czymś, z takim patternem na naszym efekcie, no bo to zwyczajnie zajmuje zbyt dużo czasu, a jak trzeba by było jakieś poprawki do tego dać, to o mój Boże. No ale chciałem to przetestować, no i masz ci los. Co do samego efektu, co do samej zasady działania takiego efektu, no to oczywiście ta pierwsza klatka na początku, taka początkowa, ten efekt jest taki malutki, widać, z którego miejsca zaczyna się ten rozprysk. I kolejna klatka już jest praktycznie na samej górze. Tam już są 3-4 klatki, gdzie ten efekt jakby zawisa sobie w powietrzu i później ten efekt powoli, powoli sobie leci w dół coraz bardziej. I im dalej od początku tej animacji, jak widzicie tutaj, te kształty stają się coraz bardziej pofalowane. Ta woda już przestaje przybierać taki ładny kształt takiego efektu, takiego splasha, tylko z biegiem tej animacji, z takich prostych kształtów te kształty się falują coraz bardziej. Ja mówię o zewnętrznej krawędzi tej bazy czerwonej, tudzież tej zielonej tutaj. I te wszystkie kształty, one przybierają takie wzór takich kropelek pojedynczych. I te wszystkie kształty po jednej kropelce, one będą nam oczywiście spadały w dół. Ten efekt, który tutaj zrobię, on będzie nałożony jeszcze raz na przemian, czyli ten efekt z przedniej warstwy nałożę na warstwę z tyłu pod spodem, a ten efekt z tyłu nałożę na warstwę z przodu. Po to tylko, żeby uzyskać taki dodatkową, podobną warstwę do tej, która jest, żeby coś więcej się działo w środku. To wymusi taki efekt 3D, gdzie więcej będziemy mieli jeszcze tych kształtów na środku. Jak widzicie, tutaj tworzę ten drugi splash. No niestety tu mi się trochę noga podwinęła i nie byłem zadowolony z tego, co się stało na samym końcu. Później zobaczycie, że to po prostu przerysowałem, ale zasada tutaj jest taka sama. I jak wejdziecie na Discorda w zadania z wodą, no to tam dokładnie ta sama zasada, o której Wam teraz powiem, że w momencie, w którym odrywam jakieś cząsteczki, jakieś drobinki wody, staram się je doanimować do samego końca, animuję jedną rzecz, skupiam się na jednej, a następnie dopiero przechodzę do następnej. Także tutaj animowałem to na samym dole, co będziemy zaraz przerysowywać, ale jak mam tutaj te kropelki, to po jednej kropelce lecę w dół, dopóki ta kropelka nie uderzy o taflę wody i nie zniknie. No następnie oczywiście ta dodatkowa warstwa piany na samej wodzie, którą rysowałem. Tutaj też będą jakieś delikatne zmiany na samym końcu. Przerysuję to fragment końcówki tego Ale sama zasada będzie taka sama. Woda podbijając się do góry razem z pianą, która będzie na szczycie tej wody, będzie się tego szczytu trzymać do samego końca, aż ta woda tak naprawdę nie zniknie. W momencie znikania wszystkiego zniknie dopiero piana na samym końcu. Oczywiście te wszystkie ciekawe kształty tu też musiałem narysować. One wyszły troszkę grubsze, co mi się tak średnio podoba, no ale już tak musiało zostać. No tu widzicie ten moment, w którym no niestety stwierdziłem, że trzeba usunąć ten efekt na środku. On wyglądał mocno tak, no nie podobało mi się, po prostu mi się to nie podobało i stwierdziłem, że chcę to przerysować. Zrobiłem bardziej takie ostre kształty. Do tego kształtu na zewnątrz, który rysuję teraz, dorysujemy jeszcze jeden kształt w środku, tak żeby tego jakby rozprysku na samej tafli wody było trochę więcej. Troszkę więcej, żeby się działo na środku, czyli dwa takie okręgi, one są miejscami tak troszkę ze sobą połączone, później się rozdzielają i sobie zanikają. I myślę, że to dało taki fajny vibe, fajny efekt do tego wszystkiego i to nie jest aż takie płaskie i nudne. W tym miejscu dzieje się tu trochę więcej, przez co jest to ciekawe. Oczywiście ta piana, o której wcześniej wspomniałem, na samych krawędziach musi zostać dodana, no żeby ta konsekwencja tutaj działa. Widać, że ta woda jest od wewnątrz dalej niebieska, a piana gromadzi się na zewnętrznych krawędziach tego wszystkiego. No i tyle. Na samym końcu ktoś mi polecił, żebym dodał kilka bąbelków, także tym się zajmujemy w tym miejscu już na samym końcu. Tworzę dwie dziury, też polecam jakiś tutorial o bąbelkach, gdzieś tam na pewno mam. Pęka, bańka i tutaj te drobinki uderzają nam o taflę wody. Zrobię jeszcze jeden bąbelek, w którym coś się będzie odrywać zaraz i w tamtym miejscu już nie będziemy dosięgać do tafli wody, czyli mamy dwa takie różne rzeczy. Oczywiście, żeby konsekwentnie wszystko było, no to trzeba te dodatkowe kształty tutaj na to wszystko nałożyć. Także no nie mogło tego tu zabraknąć. Sam bąbelek też ma te wszystkie kształty. No i drugi bąbelek, który się odrywa od ziemi. Dolna warstwa pęka, górna warstwa pęka. Na to wszystko jest dodany ten pattern, te kształty na samej górze, które oczywiście były dodane wcześniej. No i jak już to wszystko jest zrobione, to właściwie można wszystko przetestować. Oczywiście tych baniek trzeba było dodać dużo tych bąbelków, rozłożyć je tak, żeby działały w całej animacji i to właściwie tyle. Tak się prezentuje cały ten splash. Cała ta praca zajęła mi około 10 godzin. To nie jest mało czasu, ale wydaje mi się, że też nie jest jakoś strasznie, strasznie dużo. No minus jest taki, że no nie da się tego za bardzo nigdzie użyć. Te efekty tej podrywanej piany z tafli wody to jest przerost formy nad treścią, ale po prostu musiałem spróbować. Dzięki wielkie za obejrzenie.
I kolejne filmy będą. Zapraszam. Cześć! Dzięki wielkie za obejrzenie filmu. Wbij na Discorda, Team Discord powita Cię z otwartymi ramionami. Odpowiemy tam na Twoje pytanie związane z animacją lub Toon Boomem. Subskrybuj mój kanał, jak się podobało, jak było git, zostaw lajka i podaj to wideo dalej. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!